Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jednym z głównych pytań, jakie od Was otrzymuję, jest pytanie, co wybrać? Papierową książkę Testy kliniczne w fizjoterapii, czy może wziąć udział w kursie stacjonarnym Diagnostyka narządu ruchu w fizjoterapii? W tym filmie postaram się odpowiedzieć na pytanie, co warto wybrać i jakie są korzyści posiadania książki i jakie są korzyści wzięcia udziału w kursie stacjonarnym. Także zapraszam. Na początku książka. Książka zbiera bardzo dobre recenzje. Piszecie w, piszecie w opiniach, że książka pomaga, rzeczywiście jest świetnym narzędziem, świetnym, świetną pozycją, żeby sięgnąć i mieć pod ręką dostępne w gabinecie zestawienie narzędzi do prowadzenia procesu badania czy części badania i, i rzeczywiście przydaje Wam się ona w pracy w gabinecie, kiedy trzeba przygotować na przykład jakiś zestaw testów do, do wizyty do, do danego pacjenta. Pokrótce powiem, czym się ta książka wyróżnia. Jest osobny film, który o tym mówi, ale może pokrótce. Zawiera ona każdy z testów, a tych testów jest ponad dwieście pięćdziesiąt w książce. Każdy z testów zawiera zestawienie czułości, swoistości i wskaźników likelihood ratio według badań. Tak, czyli dzięki temu możemy wiedzieć, czy test jest dobry do potwierdzania, do odrzucania, czy jest testem dokładnym, czy też nie. Test zawiera taką skalę wartości klinicznej. Książka zawiera skalę wartości klinicznej, czyli takie w skrótowej formie informacja, czy jest wartościowy, czy nie. I zapewniałem to trzy gwiazdki, które dwie, tak, bądź jedna, to wszystko zależy od tego, czy test jest wartościowy, które znajdują się przy, w, w tej górnej części przy obrazku, jak test wykonać. Testy są, te gru-, książka zawiera grupy testów, czyli inaczej baterie. Ich jest ponad dwadzieścia w książce, dzięki czemu możemy sięgnąć od razu po gotowe kombinacje testów. Bardzo dobrze opisana jest wykonana interpretacja i przede wszystkim są uwagi, które pozwalają różnicować różnego rodzaju dolegliwości, pozwalają określać grupy ryzyka i zawierają także informacje na przykład o współczynniku kappa. Książka została podzielona według schorzeń, czyli mamy rozdział, powiedzmy, gdzie jest łokieć, a w łokciu mamy testy dobrane na podstawie konkretnych patologii, a więc są testy dla łokcia tenisisty, są testy dla łokcia golfisty, są testy dla uszkodzeń, dla uszkodzeń na przykład więzadłowych. I tak dla każdej pozostałej części ciała, a więc od nadgarstka przez łokieć, bark, przez cały kręgosłup, staw krzyżowo-biodrowy, biodro, kolano, stopę.
I właśnie w, w, w testach, w, na konkretnych już, na konkretnych stronach, gdzie testy są opisane, właśnie widać, że ten podział jest zaznaczony. Znaczy dostaję dużo zdjęć, zdjęć książki, która jest w gabinecie. Dostaję także zdjęcia z uczelni, gdzie studenci pracują także z tą książką. Jest mi bardzo miło, że znajduje się ona w coraz większej liczbie gabinetów i pomaga w dobrej diagnozie. Pewnym takim dodatkowym ułatwieniem czy plusem jest platforma edukacyjna, na której jest prawie dwieście dwadzieścia filmów, gdzie każdy z testów jest przedstawiony w formie wideo, a? Czyli to wykonanie testu, te szczegóły, które są istotne, są podane w formie wideo, także książka jest uzupełnieniem, właśnie, platforma jest uzupełnieniem książki i jest to praktycznym odzwierciedleniem książki. No więc czym będzie się różniła książka w takim razie od kursu stacjonarnego? Znaczy, no, kurs stacjonarny to jest zupełnie coś innego. Fizjoterapia i szkolenia w fizjoterapii bardzo często wymagają jednak dotknięcia tej tkanki. Takie parametry jak siła nacisku, to czy pacjent ma pchać, to czy my mamy pchać na przykład na rękę pacjenta, czy tam ma być skurcz izometryczny, czy skurcz ekscentryczny, to precyzyjne ustawienie kończyny na przykład, to będzie odgrywało ogromną rolę. I teraz w poprawnym, w rzetelnym wykonaniu testu. I teraz ta obecność instruktora to jest to, co pozwala wykonać test prawidłowo, czy nauczyć się wykonywać te testy prawidłowo. Na szkoleniu stacjonarnym uczymy się przede wszystkim wykonania około stu podstawowych testów, które według mnie fizjoterapeuta powinien znać. I wielu z nich, wiele z nich składa się z pewnych komponentów, które trzeba razem złożyć, a więc jest powiedzmy to wprowadzenie rotacji, wprowadzenie koślawości, wprowadzenie jeszcze często jakiejś siły doosiowej, a następnie wdrożenie ruchu. Czy na przykład jest test, który wymaga wdrożenia, który wymaga, wymaga wdrożenia siły, którą naciska badający, a inny test będzie wymagał nacisku przez pacjenta na badającego. I to są wszystko szczegóły, które czasami umykają nam, gdy mamy tylko książkę. Tak? I właśnie na kursie stacjonarnym na to zwracana jest głównie uwaga. Dlaczego też warto wziąć udział w kursie stacjonarnym? Znaczy, dlatego, że jeśli wykonamy pracę samodzielnie, czyli weźmiemy powiedzmy to kolano, zrobimy parokrotnie, powtórzymy dany ruch, czy zmienimy parę i pójdziemy do kogoś innego wykonać ten sam test na kolana, no to o wiele lepiej nam to zapadnie w pamięć. Tak? I badania pokazują, że właśnie samodzielne wykonanie pewnego badania pozwala o wiele lepiej zapamiętać i przyswoić naszą wiedzę przez nasz umysł, przez nasz mózg, niż tylko przeczytanie.
Dużo testów, tak jak powiedziałem, składa się z wielu komponentów. Ta szczegóły, precyzja ruchów odgrywa ogromne znaczenie. I w tym momencie, nawet mając bardzo dokładny opis w książce, my nie zawsze go wykonamy prawidłowo. Zabraknie nam pewnego ustawienia, pewnej informacji, gdzie dokładnie chwycić. Tak? I kurs stacjonarny, przez to, że jest instruktor, przez to, że, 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 że jest instruktor, który podejdzie, poprawi, sprawdzi, tak? Poprawi lekko postawę ciała na przykład osoby, które, która bada, to będzie miało wpływ na rzetelność takiego testu naszego i na poprawny wynik uzyskany następnie przez ten test. Przy wszystkich tych testach, od nadgarstka po kolano, po stopę, tak, jest właśnie wiele testów składa się z różnych komponentów i instruktor pomaga. Poza tym dużo elementów się zmienia. Co chwilę pojawiają się nowe badania. Czasami, czasami pojawia się nowa informacja na temat czułości swoistości, tak? Zmienia się podejście do danego testu. Nagle ktoś robi duże badanie, metaanalizę i się okazuje, że test, który miał do tej pory stuprocentową czułość, nagle ta czułość się zmienia na przykład na sześćdziesiąt procent, co zmienia nam podejście do testu. Pojawia się jakaś nowa grupa. Tak? I na kursach stacjonarnych jesteśmy cały czas na bieżąco. W książce z kolei jest pewna wiedza uniwersalna, do której można wrócić, wiedząc już potem, jak dokładnie wykonać takie badanie. Dodatkowym atutem kursu stacjonarnego jest wprowadzenie w daną patologię. Czyli my sobie wprowadzamy na podstawie zdjęć kadawerowych, na podstawie badania U S G, czy na podstawie filmów czy zdjęć prawdziwych pacjentów, wprowadzamy sobie w taką patologię. To nie jest tylko suche wykonanie testów, ale to jest także właśnie omówienie patoanatomii i patofizjologii danych schorzeń, które następnie badamy. Tak? Także kursanci wiedzą, co leży u podstaw danego schorzenia i gdzie takie schorzenie, gdzie go szukać, gdzie szukać tej patologii. Na kursie stacjonarnym także omawiamy przypadki kliniczne, czyli po wykonaniu danej partii materiału studenci dostają przypadek kliniczny, który następnie muszą przygotować, przygotować cały proces badania, wywiadu, tak, i następnie wszystkie te przypadki omawiamy, testujemy, badamy i interpretujemy, żeby, nas, żeby właśnie ta część praktyczna, gdzie uczymy się wykonywać testów technicznie, została przełożona następnie na sam proces badania i na takie wnioskowanie kliniczne. Także właśnie na takim kursie część każdego dnia jest poświęcona na właśnie takie wnioskowanie kliniczne i próbę przełożenia już całego procesu wykorzystania testów klinicznych do normalnych warunków gabinetowych.
Także to są takie główne atuty i główne różnice między książką a, między książką a kursem stacjonarnym. Mam nadzieję, że ten film pomoże Wam tutaj w, w, w rozwikłaniu, w odpowiedzi na pytanie, czy jak mam książkę, to czy warto wziąć udział także w kursie, albo co warto zainwestować, czy w książkę, czy w kurs. Mam nadzieję, że tutaj znajdziecie odpowiedzi i, i podejmiecie dobrą decyzję. Także bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia na szkoleniach.